Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Was witam w tym moim pięknym, jakże nowym, żółtym kasku. W tym odcinku pokażemy Wam, jak wygląda zrywka i praca przy tak pięknym sortymencie, jak to piękne S2B o jakże dużej długości 1,25 m. Ten sortyment jest znany, wydaje mi się, że nie w całej Polsce. Wydaje mi się, że w 80% leśnictw, nadleśnictw został już wycofany. Ale niestety na leśnictwach takich jak moje, ten sortyment jest po prostu wręcz uwielbiany i robiony na tak ogromną skalę. Sortyment ten to tak zwana, potocznie mówiąc, paleta. Jest bardzo niewdzięczny do pracy, zarówno do tego, kto drzewo ścina, i potem jeszcze bardziej niewdzięczny dla tego, kto to drzewo zrywa. W tym przypadku u nas to drzewo i tak ciął i zrywa jedna osoba, czyli Przemek. Jak ciął, zobaczycie to później, natomiast jak zrywa, będziecie widzieć to w tym odcinku. Zrywka tego sortymentu nie jest naprawdę prosta, ponieważ jak sobie zobaczycie, tak naprawdę wozimy często puste powietrze. Na miejscu, gdzie mógłby być wałek o długości 2,5 metra, wieziemy tylko 1,25 m. Ciężej się go ładuje, ciężej się go rozładowywuje, a tak naprawdę koniec końców stos może wyglądać na dosyć potężny, a metrów wychodzi mało co. I tak naprawdę wszystko byłoby dobrze, gdyby maszyny jeździły na wodę, ale niestety na wodę nie potrafią jeździć, no i tutaj rozpoczyna się dosyć duży problem opłacalności w pracy przy tego typu sortymencie. No i w zasadzie przy forwarderze, czy byśmy zrywali sortyment 2,5 czy 1,25 m, paliwa idzie tak naprawdę tyle samo, jak nie nawet nie wiem czy nie więcej, bo czas załadunku podejrzewam, że jest jeszcze gorszy niż w przypadku sortymentu 2,5. A na pace tak naprawdę wieziemy połowę tego, co moglibyśmy wieść. A to, jak wygląda praca przy tego typu sortymencie, zobaczycie w tym odcinku. Zapraszam Was na powierzchnię.
Jak możecie zauważyć na tym filmie i na wszystkich ujęciach, które tutaj widzicie, krótkiego drzewostanu na krótkiego sortymentu na naszych drzewostanach, dosyć krzywych, wychodzi naprawdę dużo. Na tej powierzchni, na której się znajdujemy, praca ciągnikiem byłaby naprawdę ciężka. No i też możecie powiedzieć, no dobra, ale macie forwardera, macie przyczepę, no to skoro jest tak źle, to zrywajcie to przyczepą. No ale nie byłoby tutaj tak kolorowo, ponieważ na powierzchni, na której się znajdujemy, przejazd jest przez inną trzebież, teraz tak naprawdę przez wywały. Wywały nam zrobiły tutaj dojazd do tej powierzchni. Tam powiem Wam, że naprawdę są dosyć duże rabaty. Będziecie mogli to zobaczyć na filmie. Teraz one zostały przykryte przez gałęzie, bo Przemek sobie forwarderem tam troszkę je przykrył, ale naprawdę ciągnikiem, tutaj Valtrą, no zrywka byłaby totalnie tragiczna, dlatego też musimy tutaj radzić sobie forwarderem. A zrywka tak dużym sprzętem, tak małego sortymentu, tak krótkiego, jest naprawdę fatalna.
Tak naprawdę, czego najbardziej się boję przez ten krótki sortyment, to tego, że mój operator Przemek po tygodniu pracy na tym zrębie pójdzie na L4, bo po prostu będzie miał problemy z psychiką. Ja postaram się Przemkowi trochę pomóc. Biorę jednego i zapierdzielam na stos.
A teraz zapytać się ciebie, jaką masz opinię na temat sortymentu 1,25 m, bo i ciąłeś i zrywasz teraz.
No. Powiem tak, ten kto to wymyślił, to powinien sam to zrywać, nie? No jest jak jest, robić trzeba. Jakbym miał z metra, to bym narzekał tak, żebym nie chciał robić, bym się zwolnił. No tak.
A dużo jeszcze tego masz?
Dużo.
<laughs> To dzisiaj ciężko, nie widać końca.
Dużo. Nie, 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 nie. Bo w ogóle braknie mi chyba sortymentu 2,5, żeby se to łączyć. I będę musiał tylko chyba na jeden rządek później jeździć, bo że tam jeszcze brzozę wcisnę.
Aha. Wiem.
No i jeszcze może ze dwa wózki mam sosny, no zobaczymy, no jakoś to tam muszę wykombinować.
To jest najgorsze to, że w sumie wiesz, stos będzie zarąbisty, a potem jak metry odbiorą, to 15.
Tak.
<laughs>
A do tego jeszcze trzeba dołożyć spalanie harwestera,
No, tu jest bida, bo w sumie pali tyle samo, jak nie więcej, bo to układanie to...
smarowanie łańcucha, łańcuchy, no schodzi wszystko.
No to przy ścince, tak, to przy harwesterze, no.
Tak. Jest w tym zabawy, co nie?
Nie, jeszcze jak się ślizga,
No mówię, no jeszcze jak masz maszynę, że faktycznie na dwa rzędy zrywasz, no to idzie, nie?
to też idzie, tylko że w sumie zrywasz tak, jakbyś jeden rząd 2,5, nie? I potem weź to rozładuj, weź to załaduj.
No tak, no.
To myślę, że nawet czasowo nie jest razy 2, tylko nie wiem, czy nie wychodzi razy 3. A paliwo jak masz?
Do tego.
Będziemy tankować? Oj, będziemy.
No, będziemy. To jest który dzisiaj? Nie wiem.
23.
Piąty chyba wózek. Tak?
Dzisiaj?
No.
To dobrze. No ale to metrowo, patrzę, że tu jest metrówka. 2, 3, 4. To tak normalnie by trzeba powiedzieć, że trzeci. Jakbyś robił 2 razy 2,5, nie?
Nie wiem, wiem, że jeżdżę w tej z powrotem.
<laughs> No to akurat się cieszę, że jeździsz w tej z powrotem, gorzej jakbyś pojechał gdzie indziej. <laughs> Słuchajcie, na nagranie tego odcinka poświęciliśmy naprawdę masę czasu, także proszę, jeżeli możecie nas nagrodzić łapką w górę, jakimś komentarzem, czy nawet udostępnieniem tego filmu gdzieś dalej, będę wam niezmiernie wdzięczny. Trzymajcie się, pa pa! Tak? Mam mówić? Siuntka jedzie teraz, je! Jadą drzewo. <laughs> Ale było. Tomek, mówiłeś, że mam proste lasy. To teraz widzisz, jakie są.